I kolejny nasz hotel na Węgrzech, tym razem Andrassy Kuria and Spa. Jest to hotel pięciogwiazdkowy. Zobaczymy, czy ten standard zasługuje na 5 gwiazdek. Tak oto się prezentuje pokój. Jesteśmy na parterze. Ogromne łóżko. Nie chcieliśmy żadnej dostawki dla Oliwci, także o, zobaczcie. Sufit fajnie podświetlany. No, ładnie, ładnie. Ekspresik widzę do kawy. Tutaj szafa, tu nasze jeszcze nasze rzeczy. No i tak to wygląda. No nic, zaraz będziemy oglądać dalszą część hotelu. Przede wszystkim cały wellness spa zobaczymy. Czy się nie rozczarujemy jak ostatnio. I łazienka. Przepiękna. Zobaczcie. Wejdziemy tu do środka. No, 5 gwiazdek zobowiązuje, co by nie mówił. I jeszcze tutaj. O, mydełko. Ręczniki, pantofle, wiadomo. I jesteśmy w strefie saun. Na pierwszy strzał idzie salt room. O, mamy takie czteroosobowe pomieszczenie. No i tu mamy to super wykonane. Rzeczywiście sól to sól, a nie solo podobne. Dokładnie. Takie cztery siedziska, jak już Wam mówiłem. Tłumów nie ma. Możemy się poczuć kameralnie. Tu mamy łaźnię parową. Na chwilkę tylko otworzę, o. Przepiękny eukaliptusowy zapach.
Mamy saunę infrared. A tutaj, powiem Wam, mamy zajebistą rzecz. To są prysznice. Zobaczcie. Mamy aż cztery opcje. Tropical Rain, mamy Side Nozzles, Cold Mist, Niagara Rain. No to są różne dysze po prostu i zajebiste efekty. Słuchajcie, tam mamy kolejne sauny, bodajże trzy, fińska i jeszcze chyba dwie suche. Natomiast no tam nie będę pokazywał Wam, bo są po prostu osoby w środku. Tu mamy kolejny taki Refreshing Adventure Shower, czyli to samo, co przed chwilą Wam pokazywałem, tylko tu mamy, jak widzicie, tylko jeden przycisk, czyli jest jedna opcja tych takich deszczy. Tam mieliśmy aż cztery. O, tak jak mówię, tu kolejne sauny i tam też mamy takie pomieszczenie takiego relaksu totalnego z leżankami. Ale też są osoby, więc nie chcę później blurować po prostu twarzy. I kolejny prysznic typu Refreshing Adventure. Zobaczcie, ile olejków mamy. Oczywiście całkowicie za darmo. Do sauny. Do wyboru, do koloru.
Mamo, jaki jesteś? Mamo, ja jajka.
Bardzo ładne wnętrze, tylko jest troszkę ciemno. Pokażę Wam to na śniadaniu. Witamy Was w kolejnym dniu, tym razem na obiad o kolacji. Miałem Wam wczoraj pokazać obiad o kolacji, natomiast no, nie było stołu szwedzkiego, tak samo jak dziś. Byliśmy wczoraj troszkę rozczarowani. Byłem przekonany, że dziś się coś zmieni. No niestety też nie ma stołu szwedzkiego, ale dostaliśmy chlebek, dostaliśmy taki starter. Zamówiliśmy sobie już kilka rzeczy. No i co? No, wczoraj nam bardzo smakowało. Troszkę nas załagodzili, jak to się mówi. To, co nam wczoraj podali. Natomiast no, zobaczymy, co będzie dziś i pokażemy. Słuchajcie, wybaczcie, nie zrobiłem wam starterów, ale teraz <coughs> danie główne. Proszę bardzo. Mamusia
Tak, ja dostałam rybkę, pióre z groszku, chipsy ziemniaczane i tutaj jakaś sałateczka.
i Oliwcia.
Kurczaczek panierowany, fryteczki.
A mamunia, powiedz, bo ja zapomniałem, co ja dostałem.
To jest jakieś takie bardziej węgierskie danie, chyba typowo z tego regionu. Ale nie pamiętam, jak się nazywa.
Czy to nie jest polędwiczka?
Tak, to będzie polędwiczka, tak, coś tam jeszcze pod spodem.
No właśnie. Dobra, damy znać później, jak to smakowało.
Słuchajcie, no ja na deser wziąłem sobie bobajkę. To jest typowo węgierski deser. No jest przepyszny. No co wam, on jest na bazie tam maku. No jest przepyszny po prostu. Małgonia ma.
Ja mam takie oto pyszności, coś czekoladowe lody i takie świetne musiki malinowe.
A co do Oliwci, to nastąpiła pomyłka, bo pan podał jej też bobajkę, a miał być deser Floating Island, także zaraz sfilmujemy.
Bo zaraz wyjdziemy.
I przyszedł ostatni deser Floating Island. Słuchajcie, tak na szybko powiem wam co i jak. No mamy do wyboru, tam widzieliście na śniadanko. Nie jest to jakiś gigantyczny wybór, ponieważ no nie ma jakoś tam strasznie dużo ludzi, prawda? Natomiast co chcecie, to jest. Jeżeli czegoś nie ma, no to można poprosić i bez problemu pan nam zaraz to przyniesie. Nie wiem, chcecie, żeby ktoś tam wam zrobił jakiegoś omleta czy inne takie rzeczy, no to bez problemu. Powiem wam, że jest niesamowita woda. To jest Flow Water. Poczytałem sobie troszkę o tej wodzie. To jest jakaś tam woda premium. No, naprawdę jest przepyszna. A tu jest znawca wody.
Tak, tak, woda jest rewelacyjna. Ma taki wspaniały smak, że można ją pić, pić i pić.
No właśnie, także my tą wodę pijemy. Tu nasza kruszynka. No i słuchajcie, no jedyna wada tutaj, po prostu jest ciemno. My takie grzybki sobie tutaj, o widzicie, zapalamy. Na każdym stoliku takie coś jest. Natomiast jest cholernie ciemno i czasem tam przy tym, gdzie są jakieś tam orzeszki, krosanty i tak dalej do wyboru, to jest po prostu za ciemno. Ale ogólnie, no naprawdę nie ma się do czego przyczepić i jest to wszystko mega, mega pyszne.